Hej, kochani, witajcie w kolejnym odcinku z Don't Starve Together. I nie wiem, czemu zgasiło się wszystko, co podpaliłam. Podpaliłam i wyszłam z gry i weszłam z powrotem i wszystko jest spalone. <laughs> Jaki czad! Ej, fajnie! W sumie w ten sposób można szybko... Nie trzeba wtedy czekać, aż wszystko się zjarczy. Haha, fajne. Dobra, postawimy sobie maszynę tutaj. Ponieważ ja bym chciała już stworzyć <laughs> tutaj. I zacząć już tutaj porządki. Musimy zrobić sobie skrzynkę przede wszystkim na świąteczne ozdoby. A na razie to tutaj zostaje, to idzie tam. Siup, siup, hop, hop. To i to. I to na razie. I tyle, bo nie ma więcej miejsca. Dobra, wiem, że jesteś głodna, daj mi sekundę. Muszę tylko tutaj zaraz garnek zrobić i zrobimy ci jakieś kule. 4, 5, 6 i w sumie ekstra jakieś na jakiś bumerang czy coś. Na razie dobra, na razie niech sobie tutaj to stoi. A my w tym czasie... No już chciałam zabić go w sumie na wypełniacz, ale dobra. O, tutaj dwa sobie aż latają, no to nie. To wypełniacz będzie. <laughs> Ale ten, jakby dusza z niego tak dziwnie wyparowała, patrzcie. Iu. <laughs> Ale to fajne. Dobra. Wiesz co? O. Weźmiemy sobie świeże udka. Weźmiemy sobie marchewkę. W sumie ja je zbiorę te jagody, bo one jeszcze zdążą odrosnąć. 11 głodu. Tamte też zahaczę. O, w sumie pajączki. A i tą królową trzeba będzie znać, kurde. W sumie jak żaba nas nie zaatakuje, my ją zaatakujemy pierwsi, no to Wigfridka ją tam dosyć szybko ciacha. Dobra, żarcie, co my potrzebujemy? Patyki. Patyki, patyki tam gdzieś były. Właśnie, gdzie są te jagody nowe? Gdzie są patyki? Zawsze porozrzucam. Właśnie, ej, o co chodzi? Ktoś mi pisał ostatnio w komentarzu, że też nie ma jagód tych nowych, czegoś tam jeszcze. Dlaczego ja nie mam jagód? I dlaczego nie mam drzewek? Drzewek z patykami. Tak fajnie się je zbierało, to było takie łatwe. <laughs> Nie trzeba było właśnie czekać, aż się... Ale dobra, myślę, że to nie jest jakiś taki straszny problem.
Chociaż... Jest to dosyć zastanawiające, muszę przyznać. Jestem pewna, że wybrałam Together Biome. O, o. Wigfridko, głodujesz. Nie dam ci tego zjeść, bo minus 10 sanity. No dobra. Muszę dać ci trochę czasu, bo <laughs> trochę za szybko ci to życie jednak spadało. Wezmę sobie drugą mandragorę. Chociaż mam właśnie. Blup. Blup. Dobra. Idziemy szybko robić. Raz, dwa i trzy chyba. I jest garnuszek. Garnuszek tutaj powstanie. I jest mięsko. Jagódka, jagódka, marchewka. Może być. I łopata się przyda. Ej, no ale ty nam właśnie... Dobra, już wiem, co zrobimy. Ogrodzimy to płotkiem. I te żabole nie będą wyłazić nam. Haha. To jest plan. To jest plan. Dobra, zjedz to. Zrobimy tak. W ogóle nie wiecie co? Nie podoba mi się to, że to mięso jest takie już podpsute. Zrobimy 3. Raz, dwa, trzy, cztery. No. Kulki mogą być. Tu jeszcze jedno. Tutaj motylek i dwie jagody. Albo nie. Jeszcze marchewkę. Ej, no to one się tak będą respić tutaj co chwilę? To przecież my tu będziemy mieli żarcia pod dostatkiem. <laughs> Żarcie, żarcie. Dziękuję. Uhuhu, ptak nam mało nie wleciał w ekran. Kolejne. Raz, dwa, trzy i żabie łódko. A co? Tyle tego mamy, że nie ma co żałować. Wiecie co? To też będzie potrzebne na klatkę dla ptasiora. W sumie to chyba możemy już ją zrobić. Prawda? Tylko musiałabym zamienić to na dwa bodajże. I teraz musiałabym zbudować lepszą maszynę. <laughs> Raz, dwa, trzy, cztery. Uuu, żarcie się psuje. Dobra. Przepieczemy je całe. Okej. Po co ja tą linę zrobiłam? W sumie nie wiem. Nie wiem. Dobra, co my tu mamy? Dobra, nie będę marnowała czasu. Dobra, dobra. Wiem, że za dużo to dobra. Może zrobimy sobie jakąś zupę?
A jakbym tak zrobiła? Też wyjdzie zupa. Zrobimy sobie zupę. A zupa się będzie psuła? Zupa chyba też się nie będzie psuła. Czy będzie się psuła? Muszę zobaczyć różnicę pomiędzy zupą. To odłóż. Dobra, robimy lepszego Machine Engine'a. Czyli D. To już się zrobiłam. To już się rozpędziłam. Nie mamy drewna. <laughs> 4 dechy. A my nie mamy w ogóle. Au. Ale łopata jest. O, właśnie. Słyszę pająki, jak tuptają. Tup, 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 tup. W sumie źródło życia i sanity, jakby nie patrzeć. No wiedziałam, że mnie zaatakuje. No co za paskudztwo jedne. Czekaj, gdzie jest moja broń? O. Dziękuję. Jeszcze ktoś? Haha, nie zobaczyli, że im braciaka ubiłam. Nie, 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 tego nie, malutka. Weź te duże drzewka. Grzybek. W sumie to też jako wypełniacz. Właśnie, Wigfridka, ty nie będziesz mogła jeść grzybków, żeby ci polepszyć sanity, więc dla ciebie chyba trzeba będzie robić namiocik. I będziesz musiała w nim dosyć często spać. Chociaż w sumie sanity, życie ci rośnie jak bijesz. No nie, moim zdaniem Wigfridka to jest naprawdę <laughs> łatwa postać. No. Z tym jedzeniem, no to jedzenie jest takie nudne moim zdaniem. Cały czas to mięso i mięso i mięso. Kulki i później jak się ma jajka, no to jajka z bekonem albo szynka na miodzie, tak? Z miodem. To w sumie takie moim zdaniem jedyne. No i garnek mięsny, tak? Czy ja mam światło? Mam. Zapłoń. Dobra, użyjemy chyba te sobie. Chociaż nie, zostawimy dylematy, rozpalimy tym. Jednak <laughs> postanowione. Czekaj, muszę uderzyć 2 razy. O, tu sobie. No właśnie, dont starve together nie można przytrzymać spacji, jak jest ciemno, bo ona już nie uderzy. A czy to się zepsujesz? Kurde, to się psuje. Dobrze, poczekamy, gdzie jeszcze spadnie do zera i zjesz sobie zupkę. I tą sobie zostawimy. W takim razie. Co ja tu mogę wykorzystać, żeby się tego pozbyć? Lodówka? <clears throat> To bym przepiekła, żeby nam tutaj urosło. No właśnie, żeby się zwolniło miejsce. I lodówka. Aha, na lodówkę jest potrzebny lepszy ten. No tak. 4 deski. To nam akurat wystarczy. Kamienna wystarczy chyba.
Raz, dwa, trzy i cztery. Raz i dwa, okej. Co tam jeszcze? 4 dechy i 2 kamienie mam, czyli 4 dechy. Gdzie tam jeszcze te 3 drewna? A, ja widziałam tylko 120. Ale syf. <laughs> Nie ma miejsca na nic. Dobra, weź te 4 deski zamiast tych kasztanów. Weź się tutaj przesadź. To zamiast tego drewna, które jest rozstakowane, a to będziesz trzymała w ręku. I my robimy tak. Postawimy sobie bliżej. I do widzenia. Porządek musi być. I drewno. <laughs> I złoto. Ok. Teraz na lodówkę jeszcze jeden kamień. Jest i lodówka, która powstanie tak blisko. Hop, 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 hop. No, od razu ile miejsca. Ty możesz sobie iść tutaj. Co my mamy? Ile jeszcze drewna? 9. Bardzo malutko. Bardzo malutko. Żabko, moja droga, chodź do nas. <laughs> Hop. A jeszcze jedna jest. Aj, chciałam cię tak systemem trochę, ale <laughs> nie wyszło. Okej. A zaraz nam zgłodniejesz, koleżanko. Potrzebny nam topór. Jeszcze jeden. Skrzynka by się przydała na ozdoby świąteczne. Chociaż patrzcie, tyle żab zabiliśmy, a nie jedna ozdoba świąteczna nie wypadła. Dobra, wystarczy tego ścinania na dzisiejszy odcinek. <laughs> Ileż to można ścinać drewna? I my sobie to schowam. O, właśnie. To miałam na myśli. <gasps> No weź ty nie gadaj. Co za łajza, Wigfridka, normalnie nie spodziewałam się tego po tobie. Serio? Nie zjesz zupy z Mandrake'a? Ale ty jesteś. No nie mogę uwierzyć, takie marnotrawstwo jedzenia. O, i mamy za mało złota, dobra. Dobra, gdzie my się znajdujemy? Ja bym się przeszła na górę albo gdzieś tam, tylko... Nie, no mam miejsce, dobrze, dobrze, dobrze. Trawka. Mam, dobrze. No, podnieś tą trawkę.
No właśnie, i chociaż no jeszcze dużo mapy nie odkryliśmy, ale mam nadzieję, no skoro ten biom jest, to co, nie będzie tych potworków, co srają trawką? Kurczę, no nie. Coś jest nie tak z tym światem. Może przez przypadek kliknęłam. Nie, no na pewno zostawiłam biomy togetherowe. Tylko że zmieniłam z rozmiar z large chyba, tak był? Standardowo ustawiony, albo nawet together był ustawiony. Ja zmieniłam na medium, żeby nie był taki ogromny. Ach, będę musiała zobaczyć później w opcjach. Można, nie? Chyba zerknąć do świata, tylko nie będzie można już nic zmienić, ale można zerknąć. Tak. Tak, więc zerknę sobie po tym odcinku. I co, nie wzięłam nic sam do jedzenia. Kurczę, do tego mandrake'a to nie wiem, świnię oddam albo... Patrzcie, kolejna jaskinia. <laughs> Ale beka. Ej, marchewy też będzie do wypełnienia garnka. No i co? Piąty dzień. Zima się zbliża. <laughs> Wielkimi krokami w ogóle wiosna. Nie, to jesień, tak? Jesień. Wigfridka tutaj w kożuchu zimowym. O, słyszę ul. Może jakiś taki ten? Królowej? Gdzieś tu w pobliżu? Halo, halo? Nie? Okej. A, jaskiń mamy do wyboru do koloru. Co mi się bardzo nie podoba. Chociaż w sumie, co za różnica. Jak ich nie rozkopiemy, no to nie będzie problem. Nie będą nam te nietoperze latały. Ale nie podoba mi się to, że nie mamy tych jagód, które się bardzo szybko psują. Potworków. Ale w sumie najważniejsze, że mamy worek. <laughs> Worek Mikołaja jest. Są pety. To najważniejsze. Dobra, wskakuj, chodź, zobaczymy, gdzie to nas zaprowadzi. Może znowu w jakieś fajne miejsce. O. No, <laughs> dobra, już przestań. Daleko to nas to nie zaprowadziło. Rozbrajają mnie takie naprawdę dziury, które przenoszą nas. Nie wiem, zanim ten ekran się załaduje, jak się wskakuje, to chyba szybciej by się tu dobiegło. <laughs> Ale spoko. Grzybka nie będziemy w razie czego znajdziemy coś fajnego. O. Kolejna część. Co my tu mamy? My tu mamy drogę. Mamy tu ule, ale widzę same małe. No, tak poplątana trochę ta droga. A może jaki Chester? O! Dokąd nas ta droga A co, my się tu zbliżamy? Uuu. O, chodzący stół! Mam młotek. Cześć, idziesz za mną? Nie jeszcze?
No ile czasu mam go tak bić? Mówiliście, że młotkiem mam go bić. Mi ze mną miał chodzić. <gasps> Ozdoba świąteczna. I właśnie, musimy jak najszybciej choinkę postawić. Będzie przed zimą, nie wiem. No idziesz? Ej. Halo. Głupi stół. <laughs> Nie chodzi za mną. No trudno. Dobra, bo tu idzie już w ogóle noc, a ja to ani żarcia, <laughs> ani blisko domu. Ale za to kreta zabiję. Szybko, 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 szybko. Yeah. Dobra. O, tu. Mam cię. <laughs> Patyków właśnie, patyków trzeba nazbierać, a najlepiej... O! Wow, wow! Wow! Co to było? Ja myślałam, że to jakiś, nie wiem, ogonek. Jak mnie to przestraszyło. O fuck. To jest jakiś pająk. Wow. Idziesz? O fuck. Ja, ale czad. Podoba mi się to. Ale fajnie, on tak fajnie gra, jak idzie. Nie, ale te nogi to mi się w ogóle nie podoba, a normalnie aż mnie skręca. Jakby coś takiego, nie wiem, jakbym coś takiego zobaczyła w nocy, to bym chyba zawału dostała. Fakt, że ta różyczka jest śliczna na tym stole, ale... No i co, on w dzień nie będzie za mną chodził? No świetnie. I co, zgubimy go teraz? On się nie pokazuje na mapie. Może przyjdzie do nas w nocy. Tam jest kolejna dziura. Chodźmy. Chodźmy, idźmy. Nie, bo ty jesteś głodna. <laughs> No to może mięsko zaraz sobie zjesz. Muszę zobaczyć, dokąd nas prowadzi dziura i właśnie co chciałam zrobić, to wykopać trochę patyków i przesadzić je bliżej naszego obozu, bo chyba nie mamy tam... Gdzie nasz obóz w ogóle? Tu. No właśnie, nie mamy patyków. Nie mamy w ogóle patyków. Mamy dużo trawy tym razem, ale nie mamy patyków. A tu jest ich bardzo dużo. Nasiona też by się przydały na jakieś farmy. Musiałabym przytulić trochę te <laughs> mufalki, bufalki. 3. Ile tego mamy? 8. Właśnie tak do dyszki, bo dyszka to stak, tak? Stak, tak. I wystarczy. To sobie zbierz. Bez wykopywania na razie. Chociaż... Nawóz jest. O właśnie, tu już musisz to tak zrobić, koleżanko.
I zjeść sobie to na dwa... Aj, to trochę mało tego. A co będzie, jak zjesz sobie takie? Minus 10 sanity. Może być. A zjedz jeszcze jedno. Co tam najwyżej ci trochę na psycha siądzie. Wigfridka. Czego tu się nie robi dla jedzenia mięsa? <laughs> Oj. Trochę nam się kolory takie trochę zamgliły, co? I trochę nam ten lata ekran. Ale o, w sumie tutaj mam żabie udka. Skąd ja mam... Oj, trochę dużo tych żabich udek. Za dużo. Za dużo. Idziemy do góry. <gasps> Chester! Chester, Chester, Chester. Dobrze, a może kwiatki? Cześć! Jak się masz, chłopie? Pajęczynę, ozdoby, ta niepotrzebna lina. No, może kupę też potrzymaj? Czemu by nie? No, Chester, kopę lat, chłopie. Kopę lat, już go tak dawno nie widziałam. Już nie wspomnę o tych przemienionych. <laughs> Trzeba będzie się wziąć za to. Co ty tam jesteś? Koszmarne paliwo, żeby cię przemienić w większego, albo niebieskie kamienie, żeby cię przemienić w lodówkę. A, wolałabym cię przemienić w większego. W strasznego Chesterka. Dobra, bo ja tak łażę i zbieram wszystko, co napotkam. Nie no, naprawdę, nie ma tych. Strasznie dużo trawy jest, także i nie ma jagód, i nie ma patyków. Ja nie wiem, co się z tym Don't Starve'em dzieje, czy ja coś namieszałam, ale... Wracamy do obozu powoli. Jeszcze może jakieś kwiatki po drodze? Może jakieś potworki po drodze, żeby sanity nabić <clears throat> i życia trochę? Wypełniacza mamy sporo. Mięso w sumie zjadłaś, ale są udka. No dobra, to wypełniacza mamy sporo. Teraz brakuje nam tylko żarcia. Ale to, nie no, ta mapa jest po prostu jakaś dziwna. Delikatnie mówiąc. Okej. Cześć chłopaki, jak się macie? <laughs> Ja żabie udka tylko zbieram po drodze. Miałam tu wejść? Ej, dobra, chłopaki, dobra. Już bez nerwów. Bez nerwów. Hop. Zobaczmy, gdzie nas ta dziurka przeniesie.
Na pustynię. Uhuhu. I to dosyć ciekawe miejsce. No przestań już, jednak ona długo gra. <laughs> Joj, ile kłębków! Ja nie wiem czemu, ale ja je uwielbiam otwierać. Jest kłębek i jest super. Chodź. Widzę, że lecisz do mnie. Chodź tu. Piórko. Piórko, nasionka i trawa. Bo to jest taki opening normalnie. Każdy kłębek to może być coś fajnego. Dobra, ale myślę, że Wigfridko nie będziemy zwiedzać tej pustyni, chociaż może. A nie no, bo jak się na muchosmoka natkniemy, to będzie kiepsko. <laughs> Złe kwiatki. Co my tu mamy? Siesta Lintu. Okej. Czyli tutaj, tak? O to. No spoko, ale mamy już maszynę, więc... O, myślałam, że to ten masełko tam leżało to. Dobra, muchosmok jak będzie gdzieś blisko, to nam się lawa tu pojawi, więc... O, złoto jest nam potrzebne. Chester, idź złap kłębki. To było fajne, jakby Chester mógł łapać kłębki. Uhu. To dopiero by było czadowe. Trochę, ile tam? 6 złota. A na co to złoto było mi potrzebne? Już zdążyłam zapomnieć. Piorunochron na pewno. Ale to nie na piorunochron patrzyłam. Na co ja patrzyłam? Pokazywał 6. Nie pamiętam. Spoko. Nie szkodzi. Uhuhu. No okej. Jednak ja tych nie lubię. No nie wiem, czemu nie lubię tych zwierząt. Ptasiorów, padlinożercy takie. Ych, nie wiem. Denerwują mnie w Don't Starve. Tak samo jak mewy w Don't Starve Shipwreck, tak tutaj te mnie denerwują. Takie, nie wiem, niepotrzebnie to dodali do gry. <laughs> Tylko wkurza człowieka. A nic fajnego nie ma. Ja nie mam szczęścia do takich rzeczy. Nie mam szczęścia do jakichś, nie wiem, gier, kart, loterii i tak dalej. <laughs> O, to... Otwieraj. Okej. Wiem, że jesteśmy trochę głodni. Właśnie, Chester, gdzieś ty był? Chester, gdzieś ty był? Masz mandragorę, bo nam jest niepotrzebna. To też... Dobra, wiesz co, bo ci życie spadła. <laughs> Więc jedz sobie...
Trzy udka. Okej. Lecimy dalej. A może pozbieram sobie trochę... O. No to sobie poleciałam dalej. Po ciemku. <laughs> Nie mam kilofa? Kilofu, kilofa. Ała.